A dzisiaj pomówimy sobie o tym, jakie jest ryzyko wynikające z posiadania wielu partnerów bądź partnerek. Dlaczego? Już tłumaczę. Otóż moderacja powiadomiła mnie, że niektórzy w komentarzach tak troszeczkę mi dokuczają, zarzucając, że promuję niemonogamiczne związki. Naprawdę? No owszem, mówiłem niejednokrotnie o tym, jakie relacje tworzą ludzie. Mówiłem, że czasem są to małżeństwa, czasem to są konkubinaty czy związki kohabitacyjne, ale wspominałem też faktycznie o tym, że powstają relacje poliamoryczne, otwarte związki bądź jeszcze inne. No ale szanowni państwo, opisywanie rzeczywistości nie jest jej promocją. No ale jednak mogę dla równowagi opisać inny jej aspekt, co zaraz uczynię. No a jeśli chodzi o tą nieszczęsną uszczypliwość, kochani, nie dokuczajcie psychologowi, bo kiedy zaczniecie widzieć krasnoludki, to ludzie będą was wyśmiewać, wytykać palcami, psychiatrzy będą was szprycować lekami, a psycholog będzie pewnie jedynym człowiekiem, który zapyta z życzliwym uśmiechem po to, aby przynieść wam ulgę, jak te krasnale mają na imię i jaki kolor mają ich kubraczki. Okej? No dobrze, to tyle tytułem wstępu. Przed pójściem dalej pragnę jeszcze Państwa bardzo serdecznie przywitać. Przy mikrofonie tradycyjnie Rafał Olszak, psycholog kliniczny i psychoterapeuta. Mogłoby się wydawać, że temat tej audycji dotyczy tylko małego wycinka populacji. W końcu wśród płci przeciwnej przebierają zwłaszcza ci ludzie, którzy są atrakcyjni fizycznie bądź sławni i zamożni. Nic podobnego. Zjawisko to dotyczy także osób niepięknych, że tak to ujmę. Różnica polega na sposobie pozyskiwania partnerów. No jednym wskakują oni, czy też one same, czy sami do łóżka, no a inni muszą trochę bardziej się wysilić albo zapłacić za tego typu świadczenia. No a potem skutki bywają różne, czasem opłakane i na tym się dzisiaj skupimy. Bo doświadczenie intymnej bliskości z drugim człowiekiem może być tak piorunująco silnym doświadczeniem, że zapada w pamięci na całe życie. Pozostawia taki wyrazisty, emocjonalny ślad, który trudno potem zatrzeć czymkolwiek innym. I w tym właśnie tkwi pułapka. Otóż w praktyce klinicznej miewam do czynienia z osobami, które właśnie doświadczają silnej frustracji albo małej satysfakcji z uprawiania miłości z życiowym partnerem bądź kandydatami, kandydatkami na te stanowisko, ponieważ mało kto jest w stanie sprostać niezwykłemu doświadczeniu z przeszłości, które zawiesiło w tym kontekście poprzeczkę nieprawdopodobnie wysoko.
Mężczyźni, którzy na przykład korzystali z profesjonalnych usług, no, miewali kontakt z kobietami o zdecydowanie wyższej atrakcyjności fizycznej i biegłości w sztuce ars amandi, niż kobiety, które są tak naprawdę w zasięgu tych facetów. Wynika to m.in. z tego, że niektórzy panowie wręcz całymi godzinami przeszukiwali strony z ogłoszeniami, czytali fora dyskusyjne, gdzie panowie wzajemnie sobie różne usługi polecają. No i wszystko to po to, aby spotkać się i wydać pieniądze jak najlepiej na jak najlepsze spotkanie z osobą o jak najlepszych w mniemaniu tego pana, tego mężczyzny parametrach fizycznych. No i czasami jakby to się udawało, napotykali więc taką osobę, z którą kontakt w sensie fizycznym, tak, okazywał się dla nich po prostu przełomowym doznaniem. No i coś takiego odbija się na psychice, odbija się na nich tak mocno, że później nie są usatysfakcjonowani miłością z partnerkami z krwi i kości. Oczywiście to zjawisko może też występować u facetów, którzy są bardzo przystojni na przykład, są biegłymi podrywaczami, którzy wobec tego też mają liczne relacje z płcią piękną, no bo oni też mogli miewać kontakt właśnie z osobami o niesamowitych predyspozycjach związanych z funkcjonowaniem w alkowie. No a potem może się okazać, że wcale niekoniecznie te właśnie osoby czy te właśnie doświadczenia sprzyjają tworzeniu trwałego, satysfakcjonującego związku. Może być wręcz przeciwnie. No i analogiczny problem miewają kobiety. Z moich obserwacji klinicznych wynika, że nawet miewają go częściej, to znaczy dotyka on większej grupy pań. Dlaczego? Już spieszę tutaj z wyjaśnieniem. Z tego otóż prozaicznego powodu, że panie nie muszą za pewne rzeczy po prostu płacić. Wystarczy, że wejdą na aplikację randkową lub odpowiedni portal, nie będę tutaj reklamował żadnych tego rodzaju serwisów, ale na pewno Państwo zdajecie sobie sprawę z tego, że one istnieją. No i taka kobieta jeszcze tego samego dnia ma stado facetów do wyboru, przeprowadza tylko właściwie na takiej aplikacji casting, no kogo zaprosi do siebie albo do kogo ewentualnie się uda, jeśli tak preferuje. Co więcej, kobiety, godząc się na przygodne znajomości, mogą mieć z łatwością styczność nawet z bardzo znacząco atrakcyjniejszymi fizycznie mężczyznami. No i bywają więc blisko, tak intymnie, z bardzo przystojnymi facetami, no a później, chcąc stworzyć satysfakcjonujący związek, mają ogromny problem, ponieważ kandydat na męża, czy choćby na stałego partnera, szczodry emocjonalnie, kochający, odpowiedzialny mężczyzna, może wypadać blado na tle jej byłych kochanków.
No a im więcej ich było, tym poważniejsze mogą z tego wynikać kłopoty. Choć jak wspominałem już wcześniej, no czasem właściwie jedno trzęsienie ziemi może utkwić w pamięci wręcz na całe życie, no i zmienić jakby percepcję późniejszych doświadczeń na tyle, no że wszystkie pozostałe będą jawić się jako miałkie i nijakie, a to oczywiście utrudnia czerpanie przyjemności z kontaktu ze stałym partnerem. Także podsumowując ten fragment, no chcę powiedzieć, że właśnie tutaj dlatego to częściej spotyka kobiety, ponieważ one mają zdecydowanie większą łatwość w dostępie do partnerów, no a w rezultacie tym bardziej istnieje ryzyko, że wpadną w tą pułapkę, o której tutaj mówimy. A czemu tak w ogóle, mówiąc na bardziej ogólnym poziomie, tak się dzieje? Z czego ta pułapka konkretnie wynika? Odpowiedzią, szanowni państwo, jest warunkowanie. Ludzie uwarunkowują się od określonych bodźców, od specyficznej stymulacji. Proces ten czasami przebiega naprawdę ekspresowo. Wystarczy kilka aktywności albo naprawdę jedno przeżycie takie no niezwykle mocne, by ktoś silnie do czegoś przywykł, od czegoś, mówiąc metaforycznie, tak troszkę się uzależnił, tak, no, jakby złapał bakcyla, no i potem jest mu strasznie trudno się od tego uwolnić. Częściej jednak następuje to przy większej częstotliwości określonych doświadczeń, no ale to nie jest też jakby tutaj jakby wielkim wyzwaniem, no bo ludzie skłonni są powtarzać to, co sprawiało im radochę, no i z tego względu jakby te doświadczenia ze zrozumiałych względów mogą się właśnie powtarzać. Nie zmienia to jednak faktu, że potem trudno jest się odwarunkować. No a wysoko zawieszona poprzeczka ze względu na te wcześniejsze doświadczenia może przez resztę życia psuć zabawę z człowiekiem czy z osobami, z którymi próbuje się tworzyć bliski związek. I to jest na tyle duży kontrast, czy wreszcie wręcz przepaść, że no naprawdę ludzie doświadczają autentycznego cierpienia w wyniku tego, że nie mogą znaleźć dla siebie kogoś, kto sprosta tym wyczekiwaniom, tym wymaganiom, które powstały w wyniku właśnie różnych wcześniejszych doświadczeń powstałych no, w pewnych specyficznych, osobliwych czasem warunkach, no, trudnych do odtworzenia na przykład w normalnej takiej relacji, trwałym związku. Odrębną kategorią takich ryzykownych z tego punktu widzenia w tym kontekście zachowań bywają też różne konfiguracje. Na przykład niektórzy powiadają, że trójkąty są niefajne, bo nie wiadomo w co ręce włożyć, ale inni po przeżyciu czegoś takiego uważają, że to jest najlepsza rzecz, jakiej doświadczyli w sypialni.
No więc siłą rzeczy różne tego typu konstelacje mogą sprawić, że później naprawdę największą frajdę czerpie się właśnie z nich. No a nie jest tak łatwo czasami w pewnych związkach z osobami, które naprawdę są świetnymi partnerami, no forsować niektóre rozwiązania, bo te osoby mogą być zazdrosne, mogą nie mieć apetytu na tego typu doznania, mogą woleć się w coś takiego nie angażować, albo im się to w głowie nie mieści, choć pod innymi względami są super także w alkowie, no to jednak jeśli o to akurat chodzi, no to na przykład by się na pewne doświadczenia nie pisali. No i zaczyna się, tak, tutaj problem. Warto też odnotować, że jeśli chodzi o partnerów, no to no już tak jakby dla pełnego obrazu tutaj chcę powiedzieć, że właściwie nie zawsze muszą być oni realni. Nie zawsze materialnie musi dochodzić do spotkania fizycznie, tak, z jakąś określoną osobą. Bo dzisiaj na masową skalę konsumowane są filmy dla dorosłych. Nie tylko te najbardziej takie jakby intensywne, ale też łagodniejsze. Więc nie jest problemem, no właśnie jakby doświadczanie na poziomie emocjonalnym kontaktu z kimś, kto de facto fizycznie nie przebywa obok nas. No bo ten kontakt z osobą na ekranie, czy z ludźmi na ekranie, no może się wydawać, że to nic takiego, że to wcale nie jest taka stymulacja, ale dla ludzi, ponieważ oni w tym czasie wykonują różne czynności, które ich jeszcze dodatkowo stymulują, może to być też bardzo mocne przeżycie. W związku z tym ono wcale nie musi się aż tak drastycznie różnić od takich autentycznych doświadczeń. I chcę tu powiedzieć, że nie jest problemem okazjonalna konsumpcja tego rodzaju treści albo taka tak zwana instrumentalna, celowa konsumpcja takich treści, bo na przykład seksuolodzy czasami zalecają nawet, by dana osoba uwrażliwiła się na bodźce wzrokowe, właśnie mając styczność z pewnymi wybranymi materiałami tego typu na marginesie, natomiast z kolei panom częściej się zaleca, żeby zamykali oczy i skupiali się na wrażeniach dotykowych czy na zapachu partnerki w trakcie właśnie bliskiego z nią kontaktu. No ale jeśli chodzi o uwrażliwianie się na bodźce wzrokowe, to raczej takie zalecenia częściej otrzymują panie. To taka ciekawostka. Natomiast bywa, że ludzie namiętnie oglądają w kółko ściśle określone treści. Niejako mają więc takich trochę, można by powiedzieć, metaforycznie poniekąd, wirtualnych partnerów o konkretnych parametrach, walorach fizycznych. I tak się od tego uwarunkowują, że potem niespecjalnie kręci ich ktoś wyglądający no inaczej lub zachowujący się inaczej niż ta postać, no, czy te postaci z filmów.
No i w tym wypadku problem na szerszą skalę dotyka mężczyzn, kobiety zaś na mniejszą skalę, ale często na głębszym poziomie. I już wyjaśniam, czemu tak jest. Otóż mężczyźni zwykle stymulują się ręką, natomiast kobiety często używają wymyślnych, rozmaitych gadżetów, no, które się filozofom nie śniły. Czy też jak tam Ferdek Kiepski chyba stwierdził, że gadżetów, które może się fizjologom nie śniły. No i faktycznie tutaj sformułowanie, że fizjologom jest bardziej adekwatne. No i w efekcie później te panie mogą wręcz odczuwać ból albo być niezdolne do rozkoszy, gdy uprawiają miłość bez tych instrumentów. No i wychodzenie z tego rodzaju problemów, czy to u pań, czy u panów, jest trudne i wymaga naprawdę dużo dobrej woli wszystkich zaangażowanych. A zatem nie tylko tej jednej osoby, ale też partnera bądź partnerki, czy tam jak konstelacja jest większa, no to pozostałych osób. No a niestety nie zawsze tej dobrej woli wystarcza po prostu, ponieważ bywa to dosyć uciążliwe i ludziom nie musi się to podobać. Ludzie potrafią sobie z tym radzić, często wychodzą dzięki temu na prostą, właśnie szczególnie dzięki wsparciu tego drugiego człowieka, akceptującego i kochającego, no ale nie zawsze kończy się to happy endem niestety. Podsumowując, to zrozumiałe, że ludzie mają ciekawość i pragną kontaktów z różnymi partnerami, to jest po prostu ludzkie. No, większość osób miewa w życiu przynajmniej kilkoro, czy tam kilku partnerów, no a część ludzi ma nawet ich sporo więcej. Warto jednak mieć świadomość ryzyka, jakie się z tym wiąże. Niewykluczone, że za te wszystkie epickie trzęsienia ziemi, niebywałe stymulacje, mocne wrażenia ze starannie wyselekcjonowanymi postaciami przyjdzie przypłacić później niestety niższą, a czasem dużo niższą satysfakcją w stałym związku. Dotyczy to zarówno kontaktów z żywymi ludźmi, jak i ze stadami, całymi grupami ludzi na ekranie, którzy tam się przewijają przecież tabunami. Ludzie opisują to czasem porównując to do przesiadki z luksusowego samochodu do jakiegoś takiego taniego, małego auta. No i ten kontrast po prostu zabija im czasem radość z jazdy, że tak powiem, albo sprawia, że właściwie ci ludzie nie są w stanie w pełni jakby zanurzyć się tak w bieżącym doświadczeniu, ponieważ nagminnie doznają różnego rodzaju takich narzucających się myśli o byłych partnerach, albo nawracają im te wspomnienia, albo właśnie w kluczowych, krytycznych momentach jakieś pojawiają się fantazje.
W trakcie rozkoszy takie zmysłowe myśli mogą zdarzyć się każdemu. I nie jest to niczym nadzwyczajnym, to się mieści w granicach normy. Natomiast osoby takie po przesiadce, tak, te które jakby mają wrażenie, że przesiadły się z luksusowego auta do jakiegoś no, mniej fajnego samochodu, skarżą się, że takie myśli no, aż są dla nich dokuczliwe i doznają ich aż nadto. Krótko mówiąc, dozujcie sobie Państwo doświadczenia roztropnie, odpowiedzialnie i z głową. Eksperymentowanie jest normalne, to taki etap rozwoju, przez który przechodzi większość ludzi i dzięki temu nie zżera ich potem ciekawość, nie mają poczucia, że w życiu ich coś ominęło, gdy już zaangażowali się w stały związek. No ale popadając jednak w skrajność, możecie Państwo za młodu przedobrzyć, no a potem będziecie mieli no niefajnie. Trzymajcie swój apetyt na wodzy, że tak powiem, bo jak zjecie sobie deser przed obiadem, to nawet najlepszy smakołyk potem no, nie wyda się zbyt apetyczny. No i szanowni Państwo, w rezultacie taki nawet najukochańszy, najlepszy partner życiowy czy kandydat na takiego partnera może wówczas nie jawić się dla Was jako atrakcja. Tym bardziej, że no, mogą się procesy porównawcze, tak porównywanie do byłych partnerów jakoś uruchamiać automatycznie, mimowolnie, mimochodem to się może dziać, no i może wypadać w takim porównaniu nie za ciekawie. No i chcę tu jeszcze powiedzieć, że mówiłem o treściach dla dorosłych, ale prawdę mówiąc dzisiaj no często ludzie też stymulują się nie tylko przy takich materiałach, ale też właśnie przy jakichś zdjęciach, przy jakichś instagramowych, nieprawdopodobnych widowiskach, gdzieś tam kobiety faszerują sobie głowę tymi wspaniałymi przeżyciami, doświadczeniami, czytają jakieś romanse, gdzieś to wszystko jest przedstawione tym bardziej jeszcze w taki sposób, że ma stymulować wyobraźnię w takim stopniu mocno odrealnionym. No i to też warto wziąć poprawkę na to, że tego rodzaju doświadczenia również mają na was wpływ. A później jest ból, żal, że życie nie wygląda tak, jak gdzieś tam się nieraz miało wrażenie, że powinno wyglądać. No i jest nie za ciekawie. Chcę jeszcze na koniec, tak na marginesie powiedzieć, że ten proces warunkowania, o którym tu wspominałem, ma też swoją jasną stronę, bo to właśnie dzięki niemu niektóre związki tak dobrze ze sobą współgrają. W alkowie, tak, bo o tym kontekście mówimy, chociaż o innych aspektach też, tak, warto pamiętać.
No bo owszem, oni sobie wprowadzają jakieś tam urozmaicenia, no ale w pewnych widełkach, w granicach dobrze znanych przyjemności, od których oboje się w gruncie rzeczy w jakiejś mierze uwarunkowali właśnie. I może to być wobec tego więziotwórcza, jakby to ładnie psycholog nazwał, czyli sprzyjająca więzi, relacji właśnie sytuacja. No i może to też sprzyjać monogamii właśnie, no bo jeśli ktoś preferuje taką konkretnie formę znajomości, no to jeżeli zaczniecie na siebie tak silnie oddziaływać, bo ileś razy wykonywaliście pewne wspaniałe czynności, od których to po prostu no, aż kręci się wam w głowie, jeżeli to wspominacie, no to uwarunkowujecie się i w ten sposób właśnie jesteście od siebie tym bardziej no, w pewnym takim pozytywnym sensie tym razem uzależnieni, tak, ale tak fajnie uzależnieni, pozytywnie. Także no jasna strona uwarunkowania też występuje. No i niektórzy specjaliści powiadają, że nawet bardziej podatni są na to mężczyźni. W ogóle mówi się o tym, że no, taki temat jak fetyszyzm dotyczy bardziej mężczyzn. Można by z tym trochę polemizować, ale powiedzmy, że zgodzimy się z tym stanowiskiem. No i to pokazuje, że chociaż gdzieś tam faceci często wykazują w różnych ankietach, że woleliby mieć więcej partnerek, panie raczej mówią, że wolałyby ich mieć mniej tych partnerów, co pokazuje, że mężczyźni mają trochę może większą potrzebę różnorodności seksualnej, no to z drugiej strony ten mechanizm, który wydaje się u nich silniejszy, może właśnie sprawiać, że no będąc daną kobietą, praktykując określone czynności, mogą właśnie no tak bardzo się od nich uwarunkować, że właściwie już potem niekoniecznie mają wenę i ochotę robić coś innego z kimś innym. No i to sprzyja w tym kontekście właśnie monogamii, okazuje się, więc panowie też takie mechanizmy posiadają, wbrew różnym stereotypom. I to tyle z mojej strony. Jeśli kogoś z Państwa szczególnie intensywnie trapi ta tematyka, jakoś Państwu ona dokucza, no to możecie Państwo o tym pogadać ze swoim psychologiem klinicznym, psychoterapeutą. Jakkolwiek zdecydowanie lepiej pewnie mogłoby być, no, udać się na konsultację z psychoterapeutą, który jednocześnie jest seksuologiem. To tyle, dziękuję Państwu za uwagę. Mówi dla Państwa Rafał Olszak, Wasz psycholog, swój chłop.